Cześć, witajcie.
Witajcie serdecznie ponownie na naszym kanale.
Ponownie. Nowa mowa.
Witamy.
Tak, jest takie pytanie czasem nawet samych rodziców, ale też osób, które mają blokady mowy, chcą się upewnić, czy czują dobrze to, co sami mówią.
Mhm.
Pytanie brzmi tak, co się czuje w momencie bloku mowy?
Tak.
Co to jest za odczucie?
Co to w ogóle jest blokada?
Mhm.
Jakie to uczucie? Nie umieć czegoś powiedzieć.
Tak. No bo jeśli chodzi o takie zająknięcie, no to czuję się, że to po prostu wszystko dłużej trwa.
Mhm. Tak.
I tam ciągnę to, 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 to.
Powtarza się.
Tak.
Mhm.
Ale jakie jest uczucie w środku, wewnątrz, kiedy jest moment blokady mowy? Ciało jest zablokowane, nie?
Mhm. Myślę też, że to jest pytanie często od specjalistów, od logopedów, czy różnych osób, które po prostu się specjalizują w tym temacie i uczą jakieś metody, które się nauczyli na studiach, na jakichś kursach, szkoleniach, ale no też są ciekawi, no jak to jest mieć tą blokadę?
Mhm. Tak. Mhm.
Czy się jąkać w ogóle, blokować?
Mhm.
Jak oni, no tego nigdy jednak nie doznali i nie rozumieją tego tematu, tylko wiedzą w teorii.
Jakby łączą to wszystko, tak, łączą to wszystko w symptomy tak zwanego jąkania.
Tak.
I dlatego traktują blokadę w odczuciach tak samo jak zająknięcia. Myślą, że to jest to samo.
Mhm.
To się zająknie czy zablokuje.
Tak, tak. I tak niestety jest właśnie postrzegany ten problem.
Mhm.
Jako tylko jąkanie, bo jak jest blokada i przepchnie się przez nią, no to ktoś się zatnie, przepchnie, jąkanie to toniczne i kloniczne tak zwane, więc tak to jest przeważnie definiowane.
Tak. Ma chwilową przerwę. Mhm. Mhm.
Ale teraz weźmy tą samą blokadę. Jakie to odczucie? Tkwić w blokadzie.
Bloku mowy. Blok mowy jest to potworne odczucie niemocy, braku kontroli, bezradności w tym momencie, kiedy wiesz, co masz powiedzieć.
Mm. Mhm.
W przypadku zająknięcia i jąkania wiesz, że to powiesz. Może to nie będzie piękne akustycznie. Może to się będzie dłużej czekał. Już pomijając sfery później wstydu i lęku.
Mhm.
To jest rzecz wtórna.
Tak, tak, pomijając to sam fakt właśnie w trakcie trwania blokady.
Tak. Tak, tak.
Mhm.
Blokada niestety mówi ci stop. Nie jesteś w stanie akustycznie wyprodukować swojej myśli.
Mhm.
I najgorzej, kiedy to dotyczy najprostszych sytuacji.
Tak, najbanalniejsze wręcz.
Najzwyklejszej w życiu.
Czy na przykład swoje imię ma się przedstawić, no nie powiesz słowa Daniel.
Tak.
Nie ma szans.
Mhm.
Mimo że ktoś cię pyta, no cześć, chcę się przedstawić, jak masz na imię?
Koniec.
Koniec, no nie powiesz.
Kiedy nie powiesz dzień dobry, jak ktoś się z tobą wita.
Mhm.
Kiedy nie poprosisz o coś, kiedy czegoś akurat wtedy potrzebujesz.
Mhm.
Bo nie powiesz słowa poproszę.
I odczucie, które wtedy napływa, kiedyś wtedy się generuje, zostaje bardzo często na długie lata.
Mhm.
To jest te podcięcie skrzydeł nie małymi nożyczkami do paznokci, tylko wielkimi szczypcami, wielkimi sekatorami.
Mhm. Tak. Które wpływa na pewność siebie, na taką wartość własną, osobistą.
Tak. Mhm.
Mm.
Ten blok trwa i trwa. Dla osoby, która go ma, wydaje się, że on trwa godzinę.
Mhm. Tak, wieczność.
Tak.
Mhm.
To jest tak, jakby trzymać gorący garnek w rękach.
Mhm.
Ta chwila trwa i trwa. I nie wiadomo, kiedy ona się skończy. To jest najgorsze. Bo znowu po niej następuje kolejna i kolejna.
Tak. Mhm.
I nasi kursanci, którzy już są w stanie opowiedzieć o blokach, myślę, że kiedyś zrobimy taki krótki sondaż i zapytamy, co myślą, ale dzisiaj wam powiemy właśnie z tych wywiadów, które z nimi przeprowadzamy, że właściwie wszyscy jednoznacznie stwierdzają, najgorsze są bloki.
Mhm. Tak. Najgorsze odczucia.
Wyniszczają człowieka od środka, trują go, psują go, zniechęcają do wszelakich działań w relacjach społecznych, zawodowych, rodzinnych.
Mhm. Mhm.
Zniechęcają do prób nauki, edukacji.
Tak. Mm. I często się włącza taki introwertyk wręcz, bo jednak się ta osoba bardziej zamyka, nie chce wychodzić, nie chce mówić gdzieś publicznie.
Tak. Ostatnio jeden z takich młodych kursantów przyznał się odnośnie bloków mowy w szkole, w pierwszych klasach i sytuacja związana z pójściem do toalety. Nie był w stanie poprosić o wyjście do toalety.
Mhm. Tak.
I siedział, nie chciał wyjść z sali, żeby to nie wyglądało, że ucieka z lekcji.
Mhm.
I siedział z tym bólem pęcherza przez całą lekcję, bo nie był w stanie zapytać, czy mogę do toalety.
Hm.
I te sytuacje oczywiście znamy również z przedszkoli, kiedy dzieci, które też tkwią w blokach mowy, są w stanie przez 6 do 7 godzin nie oddać na przykład moczu, bo nie zapytają.
Tak. Tak. Mhm. Mimo że piją co chwilę jakieś picie, soki, wodę.
Tak, tak, tak. I słuchajcie, no to są rzeczy niestety, które dotyczą właśnie osób w różnym wieku. Tu nie chodzi już tylko o dzieci, ale osoby dorosłe, które nie są w stanie powiedzieć swoich potrzeb.
Mhm.
W tym momencie, w tej danej sytuacji, bo w innej już są, gdzie blokady mowy nie działają tak, że na każdym słowie i w każdej sytuacji. Może być tak, że za kilka minut z inną osobą w innej sytuacji mówią wszystko płynnie.
Powie się. I nawet może powiedzieć to samo, co chciał powiedzieć wcześniej.
To samo, tak, tak.
Tylko był w tej emocji blokady właśnie.
Tak jest.
W tej blokadzie był i akurat wtedy miał takie napięcie przy tej osobie i nie mógł powiedzieć.
Mhm.
A za chwilę jakoś będzie więcej luzu i powie.
I powie.
To jest właśnie to.
Wtedy zaskakuje. Pamiętasz no, ten filmik z kolegą z X Factora?
Mhm. Tak.
Zaczął rapować. <gasps> Wszystko wychodzi.
Wychodzi pięknie.
Jaki on ma głos piękny.
Mhm.
A nie był w stanie powiedzieć słowa Eminem, czyli nazwy wykonawcy.
Tak. A za chwilę mu wyszło i poleciał całą piosenkę.
No właśnie.
Rapował.
I bardzo często osoby, które cierpią na tę blokadę mowy, nie powiedzą o tym nikomu. Mogą powiedzieć o jąkaniu, że się zaciął, że się zająknął, że powtórzył, ale rzadko kiedy powie dziecko rodzicom: nie mogłem powiedzieć tego.
Mhm. Tak. Ja też to wiem z autopsji. Miałem podobną sytuację, że no właśnie tego typu sytuacja w szkole, że właśnie no jednak potrzebowałem wyjść do toalety, ale wtedy trzeba było albo wstać, albo się zgłosić.
Mhm.
I przed całą klasą, 20 czy 30 osób, przebić się swoim głosem, z tymi blokadami, z tym jąkaniem i powiedzieć, czy mogę wyjść do toalety.
Tak. Klasą. Mhm.
Wow, to było dla mnie też zawsze takie wyzwanie emocjonalne, że bardzo często wolałem odpuścić, wytrzymać, niż próbować
Tak. I z tym bólem. Oczywiście, no jeśli tych potrzeb nie załatwiamy fizjologicznych, no to jak tu się uczyć i skupić na lekcji?
i skupić na lekcji.
No nie ma opcji takiej. Myśli się tylko o przerwie, żeby w końcu iść do toalety.
I nawet się pół lekcji myśli, czy ja to powiem, czy nie powiem, bo to też tego typu opcja.
Mhm. Mhm.
Bo czasem może mi wyjdzie, może czasem się odważę i zgłoszę i powiem, jakoś to wyjdzie płynnie, ale tego nie wiem.
Też. Tak. Mhm.
I teraz myślę, przez pół lekcji chce mi się i potrzebuję, ale nie wiem, czy powiem.
Mhm.
A może się zgłosić? A jak się zgłoszę i nie, nie dam rady.
I będzie blok. Nie dam radę.
Teraz i zamiast się skupić na lekcji, co pani mówi, na tablicy i tak dalej, na zeszycie, na książkach, to ja myślę o tym, czy ja to powiem i czy będę mógł się zgłosić.
Tak. Cały czas się myśli, tak.
No, jakaś abstrakcja.
Mhm. No tak często wygląda nawet już droga do szkoły, że myśli się cały czas o tym, jak będzie wyglądał dzień w szkole, jak będzie wyglądał przebieg lekcji w szkole i właściwie myśli się tylko, czy ja to powiem, czy ja powiem obecny, czy ja powiem jestem przy liście obecności.
Mhm. <laughs> Tak. Mhm.
Wiesz, było tak wiele razy, pamiętam, w szkole średniej, że się specjalnie spóźniałem, a powiem, o jesteś, okej, jestem.
Że spóźniałeś się, tak? Mówiłeś. <laughs> Właśnie. Mhm. Specjalnie, że...
Albo było tak, że nie byłem w stanie powiedzieć jestem i na przykład przez cały dzień oficjalnie mnie nie było, bo inne panie spisywały tylko listę obecności z poprzedniej lekcji i oficjalnie mnie na żadnej lekcji nie było, bo nie powiedziałem na pierwszej jestem.
Mhm. Tak. Mhm. <laughs>
Więc to są takie paradoksy, no i Mimo że jesteś, to cię nie ma.
Albo też najgorsza sytuacja, bo pamiętam, jak był szczęśliwy numerek.
Oho.
Na przykład miałem tam numer 9 chyba często i patrzę tam na tablicę, tam na korytarzu było zawsze napisane, że dziś szczęśliwy numerek to 9 na przykład.
Tak. 9.
Myślę sobie, o nie, ja mam szczęśliwy numerek. To w ogóle taki paradoks, nie? Bo szczęśliwy numerek, więc się powinienem cieszyć. A ja byłem zawsze tak zestresowany, że ja teraz na początku lekcji będę musiał zgłosić, ja mam szczęśliwy numerek.
Mhm. Tak.
<laughs> Bo tak się robi.
Tak. A jaki masz?
Tak, no, 9. I nawet właśnie miałem już strach, że jak pani mnie zapyta i weźmie mnie do odpowiedzi, to ja będę musiał to powiedzieć.
Mhm.
Mam szczęśliwy numerek. I pamiętam, że było tak kiedyś, że miałem ten szczęśliwy numerek i pani mnie wzięła do tej odpowiedzi.
Dokładnie. Tak.
I wzięła mnie, ja podchodzę już i mnie pyta, a ktoś tam mówi, Daniel, ale ty masz dzisiaj szczęśliwy numerek. A ja, o tak?
Naprawdę?
O, to fajnie.
Nie wiedziałem.
I zachowuję się jak jakiś, nie wiem, nienormalny, tak jakbym był ślepy i nie widział szczęśliwego numerka, jak to jest na korytarzu wielki napis szczęśliwy numerek.
Tak. Mhm. Każdy uczeń dobrze wie, że ma. Mhm.
Tego typu paradoksy i absurdy właśnie były w szkole.
O. Dziękujemy, że dzisiaj byliście z nami. Zapraszamy na nasze kolejne filmy oraz do subskrybowania naszego kanału Nowa Mowa.
Dziękujemy, do zobaczenia, cześć.
Cześć.